Dawaj, pełna pizda. Dobu!
O Boże, o Boże.
Czekaj, czekaj, flashuję go.
Ja go spalę.
Palę. Będziesz przede mną w tabeli, to jakiegoś skinka dostaniesz sobie na to. Dobra, jaką mapę byś zagrał?
No, ja siadło na faceitach.
Wybierz trzy mapy.
Trzy mapy. To może być taki taktyczny nuke. No może być Inferno mimo tych cheaterków, ale ich tak nabombimy. No i niech będzie Versus Rigo.
Dobra, elegancko. Chłopaki nie mają konta Faceit, także może być ciężko, panie Michael. Plecy już idzie odpaleniec. Oj, oj, oj! O, no nie, nie możesz tak robić!
Jak nie? Jeden to dalej.
U mnie. Aj, zero ma! Aj, aj, aj.
Rzeczywiście. Ten obity powinien być.
Dobrze, Michael, żeś ich ponadgryzał. Pięknie, pięknie.
86 dostał to.
A na CSGO Skins możesz zgarnąć potężne skinki. Płacąc raz minimum do ładowania, bierzesz udział we wszystkich. Wiadomo, czym więcej wpłat, tym większe szanse. Nie podoba ci się przedmiot, który wygrałeś, nie ma problemu. Możesz go wymienić na dowolny inny item, który akurat będzie ci się bardziej podobał. Na stronie cyklicznie pojawiają się eventy, w których możesz zdobyć potężne itemy. Aktualnie świętowane jest dziesięciolecie strony, także już od 7 sierpnia będziesz mógł odebrać swój kawałek tortu. Na stronie oprócz tego istnieje zaawansowany system bitew, na których możesz zagrać standardowo, czyli ten, kto zdobędzie najwięcej, ten wygrywa, underdog, czyli ten, kto ma pecha, wygrywa w całą stawkę oraz shared, który polega na dzieleniu się dropem na wszystkich. Codziennie możesz odebrać do 4 darmowych skrzynek. Strona dba o to, aby content z gry był przenoszony również na nią. Bardzo często pojawiają się nowe skrzynki, także nie można narzekać na monotonię. Pamiętaj o moim kodzie DAMCIOZD, który daje ci 10% do wpłaty i 2 zł na start. Flash do prawej, pełna w lewo lejdziesz. No oczywiście. Plecy jest. O Boże.
Ja go nie widziałem, Boże. Ja go na radarze zobaczyłem dopiero gdzieś.
Radar haka masz?
Wiadomo, <laughs> Boże, przed smokiem stoi ja.
Głowy, Damian, głowy, a nie strzelasz w ciało jak bob. A se leżysz, odpoczywasz se, co? Koński zwis śpi, dawaj razem teraz, ramię, ramię jak spratanie. Musisz, Majki, dowieść to.
O Boże, o Boże.
Mamy to, majsterek. Ale były problemy, mordeczko, wiesz, ale udało się.
Teraz palę.
Jest short, ej! Morda!
To jest.
Mordzia, co robisz? Ja.
Ja, Jezu, ja się schowałem, bo ja Mołotowa wyciągłem. Nie mam tu. To jest!
Brawo, Michael.
Po co?
A dobra, ty jesteś takim goatem.
Po głowie.
Dawaj go.
Co? Umarł. Nie, Boże, zesram się.
Na gierce.
Pierdnięcie jest.
O, ja bym nie zawiódł.
Masz pierdnięcie.
Budujesz na mnie presję potężną.
Śpi, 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 jeszcze jeden. Dwa heady musiał dostać z kałacha, wiesz? Go smoka wylezie. Ta gra jest tak oszukana, nie? Zero ma. Wylezie.
Już taka dobra pozycja.
85 w 3. Dobra, Michael, musimy to zwyciężyć, dowieść to musimy. Full skupka, full skupka, full skupka.
Przydałoby się.
No nie no. Dawaj go! Ajajaj, było blisko.
Short coś jeden.
Long jeden.
Zaskakujesz?
Nie no, ja dostaję torpedę.
Dwa heady dostałem.
Ja pito. Dawaj do kona, schowaj się w konia, ja ci zbejtuję z longa.
Biegną. Czekaj, czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie teraz. Też?
Brawo.
O.
I short.
Ale tap. Może MP5 to jest...
Oj, oj, oj. O, teraz dusimy leszczy.
Leży. Też?
Jest short gdzieś. Jo!
Ty.
Weź kałaszka.
10., 7.
Ale jesteś goatem.
Jakie boty. Biega tam.
Ale żeś ich tam wyjaśnił.
I każdego. Albo jednak nie? O Boże. Ale żem zakręcił. Short jeszcze jeden.
Nie, no i będzie biegał taki skunks.
Inferno po prostu moja mapa może. A 50 jednak dostał to, jednak nie. Ale krwi tyle poleciało, jakby dostał dużo.
Ale
Nie wiem.
może okres ma paskudztwo. Rozpraw się z nimi.
O, zobacz. 100 w 6.
Mamy ich. Tam były mniejsze levele faceit i się grało na nich trudniej niż tu. No i jak ja mam uwierzyć w sprawiedliwość?
Dobra, biegnie, biegnie mi tu, pomóż.
Lepiej biega, no lepiej.
Tu jest! Zeskanuję go.
Dawaj go! Razem, 3, 4! Brawo!
O Boże, hałas to jest gówno. Dobrze, że go dociągłeś.
Patrz longa, patrz longa.
No.
Jest przy długiej. Kasuj, kurwa. Kasuj, kurwa, nie bilety.
O Boże. Tak.
Dobrze, Majki!
Ja.
<laughs>
Wyszedł long. Jezus, dobra.
Ta jest we wnęce, we wnęce. Śpi, śpi, śpi. Teraz musimy razem. Chodź, chodź. Czekaj, czekaj. Fleszuję go.
Ja go spalę.
Palę. No niestety, wylądowaliśmy. Za mocno się panoszy tam ten borowik. Aha, jest, jest. Uważaj!
Boże, nie wiem, jak do kona chciałem.
Ta gra jest upośledzona.
Słyszę, nie widzę longa. Biała. O, już nie.
Mordzia, krzyczę ci short. A ty dupą wychodzisz.
Jest.
<laughs> Palę chuja.
Trzeba przestraszyć przeciwnika najpierw.
Chodź, chodź.
Ciebie zabiłem przeciwnika.
Dawaj, pełna pizda. Dobu! <laughs> Ale żeś mu zajebał tubę. 10. levele, nie? <laughs> 9 fragów Michael najebał na 10 i 7. <laughs> Jak jeszcze pisze?